No i skończyłem łowienie z wynikiem 4 sandacze i rak. Co znaczy, że Wisła nie jest taka brudna, jak brudna się wydaje. No, cóż mogę więcej powiedzieć. Jesień pełną gębą. Taka fajna jesień. Jeszcze póki co ciepła, chociaż nie ukrywam, że trochę zmarzłem. No i w końcu ryby zaczynają żerować. Póki co, no tak jak mówię, nie są to największe ryby, ale spoko, że cokolwiek się dzieje, tak? No, także tyle w temacie. Może jutro pojadę na szczupaki. Zobaczymy, czy one już się wzięły i ruszyły. Także mam taki plan, żeby poszukać szczupaków na tych starych stawach, gdzie czasami, dosyć często ostatnimi czasy nagrywam swoje filmy, ale tym razem chciałbym popróbować łowić je na mniejsze przynęty. Czy coś z tego wyjdzie? No, myślę, że wyjdzie. Przekonamy się jutro. Trzymajcie się. Wisła wygląda cudownie o każdej porze roku, ale niewątpliwie jesienią jest najbardziej kolorowa. Jesień to początek najlepszego czasu na złowienie rzecznych drapieżników i w tym filmie będę próbował zapolować na wiślane sandacze. Najbardziej ze wszystkich ryb polskich wód uwielbiam sandacze. No i oczywiście bolenie. Bardzo żałuję, że tych pierwszych jest już tak niewiele, ale każdy, kto jest cierpliwy i kto jest często nad wodą, kiedyś złowi swoją wymarzoną zdobycz. Mimo to nie oszukujmy się. Sandacz to niezwykle ciężka do złowienia ryba. Oczywiście w tych wiślanych warunkach. Może być wszędzie i nigdzie. Nie jest to zbyt duża ryba, ale jest. Sandaczek.
Okej. Super. Kurczę. Płynie. Ja zawsze staram się obławiać miejsca, o których pisali w swoich tekstach najlepsi wiślani wędkarze. Na przykład przykosy, warkocze główek, burty ze zwalonymi drzewami i tym podobne miejsca. W takich przybrzeżnych karczach można naprawdę pozytywnie się zaskoczyć. No ale niewątpliwie jest tu więcej zaczepów niż ryb. Miejsca takie rekompensują ciszą i spokojem dużą ilość urwanych przynęt. Do moich ulubionych miejsc, którym poświęcam najwięcej czasu, należą niewątpliwie warkocze za główkami. Im trudniej dostępne z brzegu, tym lepiej. Dobra. Drugi sandaczyk. Super. Ale drugi mały. Dragonowy lunatic.
Ach, było. To ładne już branie. No dobra, no to mam raczka. Wait.
Kiedy łowię w jakichś karczach, to raczej nie zakładam agrafki. Uważam, że mija się to z celem i jest totalnie nieuzasadnione, szczególnie z ekonomicznego punktu widzenia. Ale kiedy ryby, a właściwie ich brak, zmuszą mnie do kombinowania z wielkością, pracą i kolorem przynęt, to zawsze zakładam agrafkę z krętlikiem. To niezwykle wygodne. Ważne tylko, żeby wybrać dobrą, jakościową agrafkę. Jeśli będą kiepskie, to lepiej wcale ich nie zakładać. Jedne z najlepszych na rynku pochodzą od Dragona.
Chyba trafiłem w kolor i rozmiar. Sandacze biorą bardzo delikatnie, ale ta guma Lunatic, który już jest po prostu tak długo na rynku, no cały czas nie traci na skuteczności. Niesamowicie fajna przynęta, no genialnie pracuje w opadzie. Jest. Ten będzie lepszy. Ale niewiele.
Ale lepszy. I znów dragonowy lunatic. Oj. Ja się przestraszyłem, on się przestraszył. Jeszcze mi splątał. Chodź tu. Chodź tu, chłopaku. I tu znów delikatne branie dozbrojkę. Za sam koniuszek pyska. I ryby biorą za sam koniuszek ogona. Łapią się tylko i wyłącznie dzięki dozbrojce. Że to jest Wisła. Tu się inaczej łowi. Mała guma. Będę musiał ją pewnie niedługo zmienić.
Na Wiśle, tak jak wspomniałem wcześniej, ryb jest już bardzo niewiele. Oczywiście jeszcze są, ale jest ich niewiele. Niejednokrotnie można spędzić cały dzień oczekując na jedno, jedyne branie. Dlatego stosuję dozbrojki.
Myślę, że to już jest dobra pora, żeby rozłożyć podbierak. Żeby mnie coś nie zaskoczyło. Dobra. Jest.
Kurczę. Zabawa przednia. Czwarty sandacz. Ale same mini sztuki. Ale musi się trafić tutaj wśród tych małych jakiś większy. Kwestia czasu.